Witajcie! Będziemy dzisiaj robić pierniczki w naszej świątecznej fabryce. Pomoże nam nasz przyjaciel pierniczek. Hmm, robiliście już pierniczki na te święta, czy jeszcze nie? Jeśli nie, to mam świetny przepis i razem na pewno nam się uda. Hmm, co nam jest potrzebne? Oczywiście będzie nam potrzebna mąka, użyjemy jej czterysta gram. Do tego świeże masełko sto gram. Najpyszniejsze, mm, pachnące przyprawy. Przyprawa do piernika, a do tego dwie łyżki kakao. Wspaniały dar od naszych pszczółek, sto gram miodu. Do tego cukier puder. Cukru pudru tak jakieś sto czterdzieści gram. Jajeczka od kurek. Wiecie, ile musiałam się za nimi naganiać? <laughs> Najważniejsze, że jest wszystko. Więc na pewno nam się uda. A i jeszcze łyżeczka sody. Tylko jedna, na pewno starczy. Dodatkowo będą Wam potrzebne koniecznie jakieś naczynia, trochę wody, ale z tym na pewno sobie poradzicie, wszystko w domu jest. Ja sobie włączyłam tutaj kuchenkę i grzeję w garnuszku wodę. Na wierzch postawiłam drugi i tutaj stopimy masło. Więc dodaję nasze masło. Do masła dodam miodu. Mmm, słodziutki miodek. Dodajemy dalej przyprawy i kakao i słodziutki cukier puder. A na koniec jeszcze jajeczka. Całe. Nie musimy rozdzielać. Teraz będziemy to wszystko mieszać, dlatego że się podgrzewa. Więc musimy poczekać, aż się masło nam roztopi. Pilnujcie koniecznie, żeby nasza masa się nie przegrzała. Bo jeśli przesadzimy, to wtedy jajka się ugotują. Mm, ale pachnie pyszności. Uwielbiam świąteczne pierniki. Roztopiła się nam nasza masa. Teraz będziemy mogli dodać do niej mąkę. Musimy pamiętać, żeby nie była zbyt ciepła, kiedy dodajemy, dlatego że inaczej mogą nam się zrobić kluski, a tego nie chcemy. Ale ja nie przegrzałam, więc od razu będę mogła dodać. Wodę odstawimy, nie jest nam potrzebna. Tak jak mówiłam, czterysta gram mąki dodajemy. I jeszcze łyżeczka sody. A teraz wszystko musimy dokładnie wymieszać.
Nasze ciasto, gdy się jeszcze troszkę klei, przekładamy na stolnicę i będziemy zarabiać, żeby było twardsze, żebyśmy mogli wyciąć z niego później pierniczki. Wyrabiamy nasze ciasto. Mm, na razie mięciutkie, klei się, ale kiedy włożymy je do lodówki i troszkę zostawimy na dłuższy czas, najlepiej na kilka godzin, to wtedy zrobi nam się twarde, idealne na nasze pierniki. A nasze pierniki, co najważniejsze, później nie będą spadały z choinki, więc będą mogły powisieć, chociaż ja myślę, że wszystkie łasuchy to będą miały na nie ochotę dużo wcześniej. Takie wyrobione, ale mięciutkie jeszcze ciasto wkładamy w foliową torebkę i chowamy do lodówki. Najlepiej, żeby spędziło w niej kilka godzin, a może nawet spokojnie całą noc albo kilka dni, nic się wtedy nie stanie, ale ono nam stwardnieje i będziemy mogli z niego wyciąć ciasteczka, bo na razie za bardzo się klei. Prawda, panie ciastku? On też tak myśli. Ok, to odkładamy i kiedy będzie gotowe, zaczniemy robić. Nasze ciasto odczekało sobie w lodówce, jest gotowe, już dużo twardsze, zobaczcie, tym razem się rwie, a nie rozciąga i będziemy mogli z niego robić ciasteczka. Weźmiemy sobie część. Z tej porcji, którą Wam podałam, ten przepis, to wyjdzie nam około sto ciasteczek, więc całkiem sporo. W sam raz do jednej pracy takiej na jeden dzień. Wałkujemy. Musimy rozwałkować na cieniutką warstwę. Dobrze by też było, gdyby trochę mniej mąki było rozsypane. Wtedy nasze pierniczki nie będą takie ubrudzone, będą ciemne, ładne, a nie bialutkie. A teraz nadeszła pora, jak sądzę, na najfajniejszy moment, a mianowicie musimy wybrać kształty, jakie będziemy wycinać. Nie wiem, co Wy najbardziej lubicie, ale ja myślę, że na święta to koniecznie muszą być gwiazdki, serduszka, pewnie Mikołaj, może choinka. Ja mam tych foremek mnóstwo. O, jest nawet konik. Choinka też jest. Możemy choinkę zrobić. Mm, aniołek. Co by tu jeszcze? O, Mikołaj. Świetnie. Mikołaj musi być i ciasteczka, pamiętajcie, zostawić też dla Mikołaja. Mm, jakąś gwiazdeczkę jeszcze bym chciała. Jest i gwiazdka. Super. Co by tu jeszcze wybrać? Choineczka.
I może coś całkiem innego. Konewkę znalazłam, żeby podlewać piernikowe kwiatuszki. Przecież nie mogą uschnąć. Hmm, to wycinamy. Aha. I jest gwiazdka. Pamiętajcie, że jeśli chcecie zawiesić pierniczki na choince, to musimy zrobić w nich dziurki. Możecie użyć do tego słomki. Wtedy powstanie dziureczka, która akurat będzie pasowała, żeby później przyczepić wstążkę albo jakiś sznureczek. I nasze pierniki przekładamy na blachę. Wytnę sobie jeszcze tego pięknego aniołka. Choineczka i konewka. Jeszcze dziureczki. O dziurkach koniecznie pamiętajcie. Tak łatwo jest zapomnieć, kiedy człowiek się tak śpieszy, żeby je schować już do piekarnika. A potem, no chciałam powiedzieć, zawiesić na choince, ale tak naprawdę schrupać te pyszności. Dobra. Ciasteczka są gotowe. Oczywiście wy zrobicie dużo więcej, ale ja nie mogę się doczekać, więc już szybciutko chowam je do piekarnika na dziesięć minut. Po dziesięciu minutach będą wyrośnięte troszkę, ale musicie je zostawić na chwileczkę, żeby stwardniały, bo na początku są delikatne i szkoda, żeby się zniszczyły, więc pieczemy. Mamy już nasze gotowe pierniczki. Wyjęłam je z piekarnika, zobaczcie, pięknie zarumienione. Teraz będziemy robić lukier, bo oczywiście chcecie je ozdobić. No i ja na pewno chcę, a poza tym lukier jest bardzo słodki, pyszności. Potrzebne nam będzie jajko i cukier puder. Tylko tyle, nic więcej nie potrzebujemy, a z nawet tego jajka potrzebujemy tylko białko. Więc rozdzielimy białko i żółtko. Jeśli nie potraficie, to poproście rodziców, na pewno Wam pomogą. Żółtko nie będzie nam potrzebne, a zajmiemy się naszym białkiem. Potrzebny Wam będzie także widelec. Nim najlepiej się uciera lukier. I przesypujemy sobie cukier puder do naszego kubka. Lukier z takiego jednego białka starczy Wam na wszystkie pierniki do ozdobienia, a nawet być może zostanie. Mm, chyba że będziecie chcieli zalać dużą ilością lukru, żeby było słodziutko. Wsypujemy i mieszamy.
Zaraz zobaczycie, że białko tak naprawdę wciąga ten nasz cukier i cały czas go brakuje. Dosypujemy więcej. Hmm. I więcej. I jeszcze więcej. Gdy nasz lukier jest już dość gęsty, spływa, ale jak widzicie tylko powoli. Nie płynie tak szybciutko, tylko powolutku spływa, to możemy zacząć zdobić. Nasz, ponieważ naszego lukru jest dużo, to najlepiej, jeśli odłożycie sobie na bok nadmiar, ale żeby nie wysechł, to przykryjcie go mokrą ściereczką. Przygotowałam sobie taki rożek do zdobienia. Rożki takie możecie albo wykonać sami z folii, na przykład takiej od koszulek biurowych, albo kupić już gotowe. Łyżeczką przełożymy lukier i teraz zawijamy. Musimy dobrze zawinąć, żeby nie wypłynął. Zakleję go taśmą klejącą i rożek gotowy. Teraz muszę zrobić w nim malutką dziurkę, dlatego że w takim rożku na początku dziurki nie ma. Odcinam końcóweczkę, ale samą końcóweczkę, bardzo mały otwór. I mogę brać się za nasze pierniki. Hmm, może gwiazdeczka na początek. Naciskam na rożek i przesuwam, tworząc linię. Jak się dobrze przyjrzycie, to na pewno zauważycie, że ja prowadzę swój rożek ponad ciastkiem, nie dotykam go. Dlatego, że białko, które jest w lukrze, jest bardzo elastyczne i rozciąga się i spokojnie można taką nitkę prowadzić w powietrzu. A dzięki temu, że ona jest w powietrzu, to się robi równiutka, nigdzie nam się nie zagina. Jeśli lukier przestanie płynąć, możecie delikatnie, ale delikatnie nacisnąć końcówkę. O, i już powinno działać. Od Was zależy, jakie zrobicie wzorki.
Możecie zrobić coś śmiesznego. Na przykład jeśli będziecie mieli foremkę kotka, to na tym pierniczku zrobić, że będzie miał świąteczną mikołajową czapeczkę, albo że będzie miał szron na wąsach, bo jest bardzo zimno. A może będzie miał szalik? Zastanówcie się, co byście chcieli zrobić. Tak naprawdę nic was nie ogranicza. Jest tyle pomysłów. Na pewno pan Ciastek, który nam przecież pomaga, też miałby swój jakiś pomysł. No, on nosi na przykład kucharską czapeczkę, więc takiemu ciastkowemu ludkowi też byście mogli ją zrobić. Zdradzę Wam też jedną tajemnicę. Jeśli Wam coś nie wyjdzie, na przykład linia będzie jakaś krzywa albo niedoskonała, coś z nią będzie nie tak, to zawsze możecie zrobić swoim lukrem przy tej linii małe kropeczki. Kropeczki są wspaniałe, ponieważ bardzo łatwo je zrobić i co najważniejsze, kryją wszystkie błędy. Od razu wszystko znika, już nasze niedoskonałości nie są widoczne. Ja też zrobię kropeczki. Nasza gwiazdka jest gotowa. Będzie można teraz przyczepić do niej kolorową wstążeczkę i zawiesić na choince. Wam też życzę, żebyście zrobili piękne, pachnące pierniki, a później zajadali się nimi z rodziną. A teraz już doskonale wiecie, jak wszystko przygotować.
O nie! Tak się starałam, nie wyszły! Spaliły się! Czasem tak bardzo się starasz, a i tak nie wyjdzie.